Dobry wieczór, kochani. No i mamy tą pełnię księżyca w zodiakalnym byku, w byku upartym, konkretnym i ciężkim. No i oczywiście w ostrym skorpionie mamy słońce, więc tutaj jest niesamowite połączenie. Kochani, ja już dosłownie za kilkanaście minut rozpoczynam dla Was rytuał zbiorowy przyciągający Wasze marzenia, Wasze życzenia. Także jeżeli jesteś zapisany na rytuał zbiorowy, to bardzo proszę, zapal świecę. Ja wiem, że wielu z Was już te świece pali co najmniej od 18 godziny, kiedy to już księżyc w pełni był widoczny na niebie, kochani, więc zapalcie świece tutaj rytualne bądź w minimalnej wersji podgrzewacz. Świeca rytualna prawidłowa powinna wyglądać w ten sposób, czyli dłuższa niż grubsza, że tak powiem. Można ją również przecinać na pół, aby szybciej się spalała. Zawsze, kochani, świece rytualne najlepsze są naturalne, czyli najlepiej nie z parafiny, nie trujące, tylko też z jakiejś sojowe na przykład, czy też z wosku pszczelego. Takie są najlepsze, kochani. Natomiast jeżeli nie możesz sobie na takie pozwolić, najważniejsza, pamiętajcie, zawsze jest intencja. Także kochani, jeżeli chcecie przyciągać dokładnie pieniądze, zapalcie podczas tej pełni księżyca świecę w kolorze złotym, zielonym bądź też białym. Pamiętajcie też, że biały kolor świec zastępuje właściwie każdy kolor, więc paląc białą świecę zawsze możesz sobie wyobrazić, że jest to inny kolor świecy. Jeżeli pragniesz ruchu w Twoim biznesie, w Twoim życiu zawodowym, wśród klientów, kontrahentów, zapal czerwoną. Jeżeli chcesz kupić nieruchomość i mieć właśnie powodzenie właśnie w inwestycjach w nieruchomości, zapal brązową. Szczęście i zdrowie, niech będzie to świeca zielona. Zdany egzamin, kochani, to świeca żółta, pomyślne rozmowy dotyczące pieniędzy, niebieska świeca oraz złota. Jeśli myślisz o awansie w pracy, to zapal czerwoną. Jeśli czekasz na nową miłość, chcesz przyciągnąć nową miłość, to różowa świeca, jasno-różowa oczywiście. Wierność w związkach biała. No i pasja, chemia i seks w związku to również czerwona. Pamiętajcie oczywiście, cały czas biała świeca zastępuje każdy inny kolor. Ponadto, jeżeli nie jesteście przygotowani do tego, to w minimalnej wersji oczywiście niech to będzie podgrzewacz. Te osoby, które są zapisana na rytuał zbiorowy, łączcie się ze mną właśnie chociaż tym światłem w postaci minimalnej, czyli podgrzewacza. Najlepiej, żeby to była świeca rytualna, czyli dłuższa niż grubsza. Pamiętajcie też, że jeżeli wykonujecie też samodzielnie rytuały, bądź też łączycie się ze mną w rytuałach, to świece rytualne przyciągające resztki świec przyciągających rytuałów, kochani, nie wyrzucamy nigdzie, tylko trzymamy, chowamy w miejsce tam, gdzie rzadko zaglądasz, ale najlepiej też zawijamy resztki świec w materiał o tym samym kolorze, zawiązując nitką, najlepiej w tym samym kolorze na 3 supełki i czekamy aż do spełnienia życzenia. Kochani, bardzo mocna pełnia. Ja sama jestem zodiakalnym bykiem i po prostu zawsze pełnia księżyca daje w byku mi też w kość, także to nie jest tak cudownie, pięknie dla mnie, dlatego że mi wkurza ten byk, no po prostu on jest ostry, można go łatwo rozjuszyć, po prostu tutaj wcale spokojnie nie jest. Natomiast dlatego i też planety towarzyszące to dosyć mocna, ciężka energia, jeszcze Skorpion do tego, najbardziej dwa biologiczne znaki, które chcą mieć przede wszystkim, chcą posiadać, chcą też czuć namacalnie. Także bardzo dobra pełnia na przyciąganie oczywiście, także takiej już nie będzie, kochani, zwłaszcza w tym roku już kalendarzowym. Także udanej pełni księżyca dla Was, kochani, przyciągnijcie do swojego serca wszystko to, o czym marzycie. Przypominam Wam również, że jest to pełnia za zaćmieniem księżyca, która to rozpoczyna korytarz zaćmień. Natomiast z pewnością wszystkie rytuały wykonane tutaj od serca i z pasją potężną, z pewnością mogą ziścić się w przeciągu 18 miesięcy. Tutaj, dlatego że finał tych właśnie zaćmień i konkretnie tego zaćmienia dzisiaj w pełni księżyca w byczku będzie mieć finał tutaj i odzwierciedlenie za 18 miesięcy. Sądzę, że to i tak jest bardzo szybko, sądząc po Waszych naprawdę bardzo mocnych tutaj i wymagających życzeniach, zwłaszcza finansowych, bo tutaj poleciały takie kwoty po prostu, że wow, ale ja jestem przekonana o tym, że jest to do spełnienia i tego Wam z całego serca życzę. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Pamiętajcie też, że rytuały indywidualne cały czas wykonuję aż do poniedziałku, do północy dla Was. Ponadto osoby, które nie zdążyły dzisiaj podczas tej pełni księżyca zapalić świecy intencyjnej czy rytualnej, to pamiętajcie, że macie czas do poniedziałku na spokojnie. Także pozdrawiam Was serdecznie, udanej pełni księżyca, niech spełnią się Wasze marzenia i niech obfitość Waszego serca będzie z Wami. Pozdrawiam serdecznie, Wróżka Anna.